Kursy wideo. Co myślisz o kursach wideo?
O obciach.
No, <laughs> o obciach.
<laughs> Troszeczkę o obciach, chociaż no jakby sam korzystałem i jakby też sam jestem twórcą tego typu treści, natomiast ja, nie wiem, ciężko jest mi się wyzerować w tym momencie w moim umyśle i to zrobić.
No tak.
Wszystko idzie w kierunku skracania i agregowania tej wiedzy, czyli mówiliśmy o tym, że jest tego za dużo, nie jest tego dużo, więc znowuż w takim kursie ciężko jest postawić i wybrać na jedną daną informację, nie?
Znaczy przynajmniej my mówimy o naszej branży, można powiedzieć, tak? Bo też nie wiemy, jak to jest w innych branżach.
Tak. Kursy wideo są świetne do tego, żeby nauczyć cię, jak trzymać młotek, ale nie nauczą cię tego, jakby wyrzeźbić za pomocą tego młotka piękną rzeźbę. Nie, no tak, młotek i dłuto, no tak, o to mi chodzi.
No młotkiem nie wyrzeźbisz, chyba że z dłutem. <laughs> A, no to wtedy tak. Ja myślałem, że powiesz to, wiesz, alegorię jakby do wbijania gwoździa.
Nie, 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 nie.
Najbardziej znaną w marketingu, nie?
<clears throat> Nie, czyli że jak trzymać młotek i dłuto, natomiast no, nie nauczą cię, jak ładnie coś wyrzeźbić, więc są świetne w takich zagadnieniach typu, nie wiem, jak nauczyć się obsługi danego systemu reklamowego, jak wypełnić coś w danym miejscu. Ważne, żeby były aktualne, bo w tym momencie <laughs> zmienia się to z dnia na dzień i też jest o to dosyć ciężko. Jest to świetne narzędzie, ale jakby właśnie do nauki obsługi danego oprogramowania, danego systemu reklamowego, tak i tak dalej, nie?
Jakiś podstaw na przykład, nie?
Czyli klasa i obciach w jednym.